Komu przekazujesz poparcie? Trzaskowskiemu czy Nawrockiemu?
Słuchaj, ja jestem strasznie nudnym, bo ja po prostu mówiłem to.
Ale przekonywałeś mnie, że jak cię zaproszę, to tutaj powiesz.
To nieprawda. No, widzicie państwo, co się stało ze Stanowskim.
Jak nie?
Chwila w polityce już kłamie. Słuchajcie, ja naprawdę jestem pod tym względem może nietypowy, ale i dość nudny, ale ja mówiłem to przed pierwszą turą wyborów i mogę tylko powtórzyć, że ja nie wierzę w przekazywanie głosów. Uważam, że to jest niepoważne traktowanie ludzi. Prawie milion ludzi mi zaufał, bo sprawy, o których mówiłem, dotyczące przemysłu, rozwoju, praw pracowniczych, praw człowieka, ochrony zdrowia, uważają za ważne. I zagłosowali na mnie, bo po prostu było to zgodne z ich wartościami, z ich poglądami. Ja nie jestem właścicielem swoich wyborców, to oni są właścicielami swoich głosów, oni mi zaufali i oni teraz będą podejmować decyzje. Ja zapowiadałem to, że nie będę.
To nie można tak jak worek kartofli ich przerzucić komuś?
Więc ja zapowiadałem, że nie będę nikomu głosów w ten sposób przekazywać, bo uważam, że to jest nie okej. I mówiłem też, że będę natomiast mówić cały czas o wartościach, które są dla mnie ważne.